Cześć, witajcie moi kochani, witam was bardzo, ale to bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Fire Emblem. Musimy zabić Solona. Co się działo fabularnie ostatnio, musicie zobaczyć, bo zaczęły się dziać naprawdę mocno, mocno fabularne sprawy. W poprzednim odcinku tyle fabuły było, że jeżeli was to interesuje, interesuje was fabuła tej gry, a powinna, bo to, co się działo w ostatnim odcinku, było po prostu psychicznie dobre. Tak mi to sprało i nie rozumiem, co tam się do końca stało, ale działo się dużo. Więc zapraszam was do zobaczenia tego, co było wcześniej. Zapauzujcie sobie, wróćcie tutaj za chwilę, a ja tymczasem będę walczył. I mam nadzieję, że po Solonie dowiemy się jeszcze jakichś dodatkowych informacji, dodatkowej fabułki. Okej, zabij go. Białe włosy mamy. No spoilerino. Mam nadzieję, że wiecie, co się stało.
Each battle a chance to grow.
W każdym razie to jest duża zmiana. Powiem tak, to jest bardzo duża zmiana, że w końcu coś tu się rusza z naszą fabułą bohatera.
We must all.
Oczywiście wcześniej strata ojca, wcześniej motywy tego typu też były mocne. Nie powiem, że nie, bo działało to na mnie mocno. Ale to, co się stało teraz, to jest kosmos. Jest to po prostu kosmos. Dobra. To mam załatwione. Teraz tak, ty idziesz na lewo, a ty idziesz tutaj. No cóż, teraz jeszcze bardziej jestem zauroczony, może nie, ale taki zaczarowany tą grą. I po prostu kiedy oglądałem wcześniejsze filmiki, kiedy widzę, jak ta gra się rozwija, myślę sobie, to jest gra dla mnie, kurde, że to jest to, czego mi brakowało. Ja pierdzielę, naprawdę, to jest to, czego mi brakowało ostatnio. Dobra, zabij go chociaż.
Did I hurt you?
Myślę, że spokojnie możemy tego odesłać. Wziąć nową broń chociaż. O. Że lepiej jakiś gambit zrobimy?
No niby więcej zadaje obrażeń, ale to wciąż nie zabija. No ale cóż, spróbujmy. Tak średnio bym powiedział, że to zabije kogokolwiek, no ale... Zaatakuj, chociaż tyle dobrze. No. To tyle. No, przydałoby się to jakoś przeżyć, nie? A może zastrzel tego?
Sorry, but victory is mine.
A nie, bo jakbyś unieruchomiła go, ale nie wiem, czy tak się da. Dobra, ulecz. Nie zgiń też przy okazji. Jezu, Hilda, co się z ciebie zrobi za potwór po prostu. Coś ona morduje jak zaczarowana. Au. On chyba jeszcze raz rzuca. Nie, nie rzuca jeszcze raz. Dobrze, dobrze, dobrze. A ta nie mogła zaatakować, serio? Dziwne. Mogę siebie uleczyć? Jest taka opcja w ogóle. Dobra, zastrzel tego gościa.
The golden deer for you.
20 poziom, 25 poziom już ma. 30 by się przydał, nie? Dobra. Ja czy on zginie? To jest coraz bliżej jest śmierci tak naprawdę.
No przydałoby się zabić, ale trzy obrażenia zostaną. Nie, chyba dobił. A, znaczy dobija, przepraszam. Dobija, dobija, oczywiście. Dobra. Teraz kto powinien to go dobić, nie? Chyba on. Dobrze. Teraz tak, ty byś mogła tutaj dobić jeszcze. Dobrze.
Hilda! Hilda!
22 poziom Hilda. Hilda, <laughs> co ona wrzeszczy w ogóle?
I'm actually...
Za C czy mi się wydawało, tak przeklikałem trochę, ale ile można, nie? Dobra. Ona nie zdąży dojść. Rafael jest taki koksik, ale nie może dobiec nigdzie. Za wolny.
Perhaps it's time.
Oj, oj. To jest duży problem. That's the problem. Bo mu się zmarło, kurde. Zastrzelisz go? Serio nie zastrzelisz? Aż dziwnie, dziw bierze. Dobra, trochę przybity. Dobra.
Better be
Trochę weź się cofnij i zamorduj. Dobrze.
Was that helpful?
Załatwiony. A ty uleczysz na odległość? Dlaczego on nie leczy na odległość? Dlaczego ktoś tam leczył na odległość, a ona nie leczy na odległość? No nie wiem. Weź tam, jakby potrzebowali pomocy, idź tam lepiej w tą stronę. Nie, ta wraca blisko. Aż tak daleko może pobiec. Jeju.
Dobra, załatw go. Na strzała pójdzie. A dobra, podzielę się expem może chociaż. Nie, wszyscy na strzała biją. Dobra, to niech on niech bije na 30 z Manuelą połączonym. Wtedy dwie postacie dostają expa, nie jedna.
Even though an emotion like fear has no place inside me, that means you must be eliminated.
No hesitation.
To think that I would lose to mere beasts. But this is not the end. Tullus will carry out our mission somehow.
I guess this is still far from over.
No nie wiem, czy Claude powinien być MVP, skoro Byleth wyszedł, kurde, z jakiejś, nie wiem skąd nawet on wyszedł, ale wyszedł. Kurde, podziało się, co? Ciekawe, co fabularnie, co Rhea powie. Czy Rhea, przepraszam.
Teach, we won! I'll be honest, when I lost sight of you, I broke into a cold sweat. But Jeralt's killer is dead. All's well that ends well. You're kidding, right? I understood putting it off while we were in battle, but now that it's over, just go ahead and spit it out. That hair, those eyes, that unfathomable power. What happened out there? You mean to tell me that an entity who claims to be the goddess was living in your mind? And it's been that way since you were a baby? And this goddess entrusted all of her goddess-like power to you and then vanished. It's a difficult story to swallow, Teach, but the way you look now, I guess I've got no choice but to believe it. How could something like that happen? There must be a clue in Jeralt's diary. If you believe the diary, there's a high possibility that RHEA did something to you when you were born. That's likely when all this began. What in the world happened to you as a baby? And what was RHEA after? Teach! What's the matter? Did you trip or... Wait, are you sleeping? This must be an effect of the goddess's power. I wonder if Teach's body can handle the strain. Think, Claude, what now? Should I carry him on my back? <laughs> Easier said than done.
In time's flow, see the glow of flames ever burning bright. On the swift river's drift, broken memories alight. Professor, you must remain still.
Co tu się dzieje? Kurde. Rhea, co? Jesteśmy aż tak blisko, że na twoim łonie leżę. Co się stało w ogóle?
Everything is all right. There is no need to worry. Those who are trying to harm you are far away. How lovely it would be for this moment to last forever. I wish I could hold on to this time we have stolen, that you and I could create a world without end. I have heard whispers of what happened to you. Your appearance. You have received power from the goddess. From the moment you took hold of the sword of the Creator, I prayed that one day the radiant power of Sothis, which bathes Fodlan in its celestial light, might reside within you. But you are so much more than the light. You are my
O nie. O nie. Jesteśmy jej dzieckiem? What the fuck?
dear. Sleep. Just a while longer. I will be watching over you. Always. Always and forever.
O wow. Czy ona chciała powiedzieć, że jesteśmy jej dzieckiem? Serio?
Part 1. White Clouds. Pegasus Moon. Throne of Knowledge. The northern lands are enveloped in a bitter cold, and frigid winds are carried across the sea to the south of Adrestia. When feather-white snow falls on Fodlan's locket, the fort looks as delicate as a pearl. However, beneath that snowy blanket, her throat is more treacherous than ever.
Czyli co dalej? Jesteśmy uczniami? Znaczy w sensie nauczycielami? Czy coś się zmieniło nagle?
RHEA, please talk to me. What are you hiding? What is the meaning of how that one looks? It is almost as though...
As I said, there is nothing of which to speak. For now. At the end of this month...
I read Jeralt's diary. I happened upon it in his room.
What?
In it, he stated the reason for his departure. The baby thought to have died in the fire has returned to us. Jeralt realized that you had done something to the child and decided to flee. What did you do to that baby, RHEA? Nothing questionable, I should hope.
Seteth, enough. They will be here shortly. No more, I beg of you. I will take our dear professor to the Holy Tomb. There, I should be able to see our dearest wishes to fruition. When I was young, I heard her voice there. I'm sure of it. You may enter. I have been awaiting your arrival, Professor. Now that you have received sacred power from the there is somewhere you at once.
Aha, te włosy nie są takie białe, one są takie zielone jak Soltis miała, tak?
You must go to the Holy Tomb so that you may receive a divine revelation from the goddess.
The Holy Tomb is where the goddess sleeps. This monastery was originally built for the purpose of protecting that hallowed temple.
Only a select few know of it, but there is a legend about Seiros and the Holy Tomb. Saint Seiros, the first soul to be gifted power from the goddess, received her revelation there. She was told that it was her sacred duty to save the people of Fodlan, and that she must use her power wisely in order to lead them. The words that were handed down to Seiros from the goddess will likely fall upon your ears as well.
Prepare yourself to go at once. There may you find out why you were blessed with such power.
There will be a ceremony at the Holy Tomb. It is then that you will receive the goddess's revelation. You may share this mission with your students.
Czy to jest inteligentne, żeby wziąć ich ze sobą? Pewnie tak, pewnie niezbyt, pewnie może.
That when Seiros received the revelation, she had holy warriors by her side protecting her. Your students, who have followed you and fought alongside you through the darkest of times, are well suited to stand by you for the ceremony. Of course, as the leader of the Church of Seiros, I will be by your side as well.
Dziwne.
The occasion is too significant to be missed. Even if something were to happen, I am more than capable of protecting myself.
Much has changed, but your duty has not wavered. Steel your mind for the ceremony and prepare your students well.
Te włosy nam się zmieniły.
Rhea
Kurde, ciekawe, czy byśmy wzięli ten sam kolor włosów na początku, to czy byśmy dalej tak mieli taki...
What happened to teach this questionable?
Też by się coś zmieniło, czy byśmy mieli po prostu takie same?
What really awaits the Holy... The way they were acting, I don't think they have any plans of sharing that information.
No to cały, cały tydzień wolny? O, Hilda ma urodziny. Masz kwiaty.
Thanks.
Hanneman birthday. Kim jest Hanneman? A, ten staruch. <clears throat> Niech ma. A może mieć jakąś specjalną klasę.
A new path to tread.
Ojoj. Jaka dziwna klasa. Ja pierdzielę. Ja teraz tak, potrzebuję marketplace. Na pewno. No, tego bierzemy wszystkie, jak ile jest tam ich narobane. Ich z 10 może przesadziłem, ale z 5 dajcie mi. Dobra, to się zawsze przydaje. Teraz tak. Potrzebujemy kogoś awansować. Byleth? Jest jakieś zielone włosy się porobiły, naprawdę. Błagam was, tylko nie to. <laughs> Serio? <laughs> Prawie 30, no prawie by się udało, no kurde, mało brakowało.
Lorenz wszystko ma, Rafael ma wszystko na pewno. A Ignac? Ignac też wszystko chyba ma. Lucinda też ma, Marianne ma, Hilda ma, Leonie. O, Leonie nie zdała ostatnim razem. Oj, przykra sprawa, ale tak było. To może teraz. 67% szans. Nie jest źle. Może się uda. Zostań łucznikiem. Jest! Jest! Za drugim razem. Za drugim razem zdałaś.
All that hard.
Dobra. Okej, mamy kolejną osobę. Lindart. A, Lindart nie był wybrany. O, Lindart nie był? Serio? Wydawało mi się, że był. Nie wiem, które mam wziąć. Czy Black, czy White Magic. Zobaczymy, jak będzie lepiej wyglądać. Warlock. Gdzie jakiś ptak wygląda. Kurde, to jakiś mój tam... No, Bishop wygląda lepiej. Taki jest bardziej... Mniej ptasiasty. Nie żebym był to jakimś rasistą czy coś. A, to się nie musi udać. Dobra. O, trzymam kciuki. Jest! Mamy. Kolejna osoba awansowała.
I pass?
Dobra, Petra. O, Petrę możemy wbić na wiwerny. Dobra sprawa w sumie by była. Tak, może być tak. Swordmasterem. Naprawdę nieźle wygląda. Asasyn. A tak typowo jak asasyn tutaj wygląda. A na wiwernie. Na wiwernie ona aksem przecież nie posługuje się. To bez sensu trochę, żeby miała to mieć. Swordmastera jej zrobimy. Niby asasynem powinna być bardziej. Może asasynem lepiej? Byśmy tam dorzucilibyśmy jeszcze jej łuk. A co ona się w ogóle uczy? Bo ona się chyba uczy właśnie latania najbardziej, kurde, ale to latanie jej się ani nie przyda nic w ogóle. <laughs> Niefortunnie, bardzo niefortunnie. Dobra, zobaczymy. Jak będzie. A, udało się, nice. Przewinąłem, bo to ta sama animacja.
I have.
Awansowana. Manuela może awansować. A jak ona wygląda w ogóle w tych swoich strojach? No tutaj no to naprawdę jest odwalona. W tym, no to jest naprawdę <laughs> odwalona. Okej, ale nie mam więcej advanced.
No dobra, to mamy. Teraz tak, przydałby się seminar, myślę. Battle? Mamy coś pod battle w ogóle? Trochę mamy, kurde, może fajnie byłoby zrobić, ale... To możemy zrobić w przyszłym tygodniu. W przyszłym tygodniu będzie więcej rzeczy. To i tak i nie w sumie. Może lepiej odpocznijmy? Tyle się działo, cholera. Okej, teraz musimy manualnie ustalić, czego mamy się w ogóle uczyć. Taski grupowe. Oni chodzą na koniki. Ale teraz bym zmienił trochę i bym wrzucił Rafaela i Hildę pod... O, super rezultat mają. Bo ona nie chce się uczyć, ta Hilda za bardzo. No ale kurde, potrzebuje. Flint się to uczy takich rzeczy. Nie, oni muszą się teraz tego uczyć, bo oni potrzebują, żeby to ogarnąć trochę bardziej. Goals, rzeczy, które muszą osiągnąć. Jeżeli chodzi o Petrę, już ma latanie na C+. Mocno, naprawdę mocno ma to rozwinięte. Ale ja bym zmienił bardziej na Thief. W tym kierunku bym poszedł bardziej, żeby rozwinąć to, myślę. Myślę, że to się przyda. Ono leci w to, ma... A już, kurde. Grubo. Jak ja bym chciał ciebie zmienić na coś innego jeszcze, to co? Co wtedy? Dobra, jesteś jeszcze w Reason. Zróbmy tak. Będziesz się uczyć jeszcze dodatkowo Reason i Fate. Żeby to ładnie rozwinąć obie te rzeczy naraz. Ma E na początek bardzo słabo. I to możesz automatycznie poulepszać, bo to też to nie jest takie ważne. Tak żeby byle wszystkich po trochu tam poulepszali. Polepszało w sensie. Zacznijmy lekcję.
Hey, can I ask you something?
Możesz. O kurde. Idź tam połów trochę.
That's...
<laughs> Okej, to nie był dobry pomysł. Rozumiem.
Professor.
Ty się ucz tego, co mówiłem. Czyli tamci ze sobą współpracowali.
I'm ready to do this thing.
Any excuse to spend time with you.
Ale fajnie, trochę się pouczyli, dobrze, super. Niech tam wspierają się, dobrze, dobrze. Dobrze. Tu niby cała zabawa się zaczyna, co? Znaczy skip. Mhm. Czy lepiej battle byłoby pójść? O tak. Tu by się battle przydało, naprawdę. Nagrody są jakieś takie średnie, bym powiedział, ale zawsze można poekspić, co? No dobrze. Supporty jeszcze. O Jezu, ale supportów porobiło się. Lorenz z Rafaelem, Lucindą, z Marianne już ma w ogóle taką gotową, dobrą relację. My nie mamy z nikim niestety. Tak naprawdę to mamy z kim. Mamy z Petrą na A. A nie, my mamy na S już jakby. Mamy gotową na S jakby. Czy na A gotową? Ja nie wiem, czy na S, czy na A mamy bardziej gotową. Chyba na S już mamy gotową tam. Dwie postacie już mamy na S do zrobienia. O kurde. To Mercedes to trzeba by poznać lepiej, bo chcieliśmy ją przecież awansować do naszej ekipy. Znaczy awansować, rekrutować chcieliśmy ją. Może Re trzeba też poznać, ale boję się, że jak ją poznamy, to się gówno wyleje dopiero. <laughs> Taka jest sytuacja. Dobra, ale to w następnym odcinku. Serdecznie dziękuję za oglądanie. Zapraszam was już niedługo. Trzymajcie się. No i do usłyszenia. Cześć!